Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na www.mebleziobro.pl.
No dobra, Kamil, powiedz, ten pierwszy konkurs na normalnej skoczni już puszczony w niepamięć zupełnie?
Tak, ten pierwszy konkurs jest już dla mnie historią. Poniekąd dobrą historią, ponieważ uważam, że zrobiłem wszystko, co było w mojej mocy, żeby skakać najlepiej i żeby odnieść jak najlepszy wynik. Natomiast no, to, co się już stało, to tego już nie zmienię. Natomiast mam świadomość, że mogę zrobić coś więcej w przyszłości, a ta przyszłość wydaje się dosyć taka optymistyczna.
A jakie są te pierwsze odczucia po pierwszych skokach na obiekcie dużym?
No, pierwsze odczucia są bardzo, bardzo pozytywne. Lubię tą skocznię. Wczoraj mieliśmy okazję poskakać w bardzo dobrych warunkach, ponieważ praktycznie w ogóle nie wiało. Była temperatura lekko na minusie, także idealne warunki do skakania dla nas. No i te skoki też były na dobrym poziomie, bardzo stabilne. Dlatego cieszę się i z pracy, i z takiej możliwości po prostu poskakania w okolicach 130 metrów.
Ale czujesz, że są jeszcze elementy, które trzeba poprawić w ciągu tych 2 dni, które zostały do konkursu?
Nie powiedziałbym, że trzeba coś poprawiać, natomiast są rzeczy, które muszę bardziej przypilnować, jak choćby pozycja najazdowa. Tutaj te skocznie w Lahti charakteryzują się bardzo krótkim i stromym najazdem i bardzo ostrym przejściem pomiędzy właśnie tym najazdem a progiem skoczni. Dlatego trzeba, w moim przypadku ja muszę być bardzo, bardzo uważny i bardzo skoncentrowany na tym, żeby pozycja najazdowa była stabilna w momencie tego wjazdu w przejście do progu, no i żeby odbicie było właśnie z takiej dobrej pozycji.
A co ci pasuje najbardziej w tej dużej skoczni? Jest jakiś element, lujesz, to jest duża.
To, że jest duża. <laughs> To, że jest duża, tak.
A ten najazd jest porównywalny do jakiegoś innego obiektu z Pucharu Świata?
Nie potrafię sobie tak teraz przypomnieć, która skocznia byłaby najbliżej tej tutaj w Lahti. Może dlatego, że po części jest ona starszym obiektem, natomiast większość skoczni w Pucharze Świata to są już nowe obiekty zmodernizowane i teraz te profile trochę się różnią od tych starszych. Natomiast tak jak mówię, mi ona bardzo odpowiada, z tym, że mam świadomość, że pewne rzeczy muszę po prostu przypilnować, muszę się bardziej na nich skoncentrować, żeby te skoki były po prostu jak najlepsze.
Pogoda nam się troszeczkę popsuła. Możliwe, że ten wczorajszy trening, tfu, oczywiście, ale był ostatnią próbą przed konkursem. Na przykład to robi jakąś różnicę, gdyby nie można było jeszcze się popróbować z tą skocznią do konkursu?
To To znaczy, im więcej możliwości skakania, im więcej możliwości robienia tego, co uwielbiam robić, no to tym lepiej. Natomiast jeżeli okaże się tak, że pogoda nam to uniemożliwi, no to trudno. No taką samą sytuację będą mieli wszyscy zawodnicy i tutaj już nie mamy wpływu na pogodę, tego nie możemy zmienić. No i postaramy się po prostu przygotować jak najlepiej do czwartku we własnym zakresie.
No, jesteście w trochę lepszej sytuacji, bo wy raz trenowaliście, a medaliści ze skoczni normalnej nie trenowali wczoraj.
Tak, ale oni skakali w niedzielę, a myśmy wtedy odpoczywali. Natomiast jeżeli zawodnik jest w dobrej dyspozycji, to nie potrzebuje po prostu aż tak dużo skoków. Jeżeli jest na dobrym poziomie, skoki są powtarzalne, to wystarczy jeden skok treningowy i już wtedy, żeby sobie wyczuć skocznię i wtedy można już iść śmiało rywalizować.
A w tej skoczni załóżmy, że będzie jakaś pogoda no taka nieprzychylna, to co jest najbardziej takiego, czego się obawiasz, co może zagrozić, co może jakby wypaczyć trochę wyniki konkursu?
No pogoda właśnie, <laughs> natomiast
Ale konkretnie, wiatr z którejś strony konkretnie, czy...
tak, no przy zmiennych warunkach no zawsze wiatr jest głównym czynnikiem, który wypacza wyniki zawodów, natomiast mam nadzieję, że ten konkurs będzie w sprawiedliwych warunkach, tak jak to miało miejsce na normalnej skoczni, gdzie skakaliśmy w bardzo podobnych warunkach, no i decydowała po prostu dyspozycja dnia i samo przygotowanie też mentalne.
Kogo upatrujesz wśród najgroźniejszych rywali?
Uważam, że jest kilku zawodników na bardzo wysokim poziomie, którzy mają szansę po prostu na odniesienie sukcesu. No i tak jak to miało miejsce właśnie na normalnej skoczni, gdzie wystarczyła dobra dyspozycja dnia, trochę więcej szczęścia i praktycznie ta tabela może się różnie ułożyć. Ale tak jak mówię, jest co najmniej 6-7 zawodników, którzy są na bardzo podobnym poziomie.
Stefan Horngacher mówił, że z takim większym optymizmem patrzy na tą dużą skocznię, bo macie lepszy miks umiejętności do dużej, bo i mocne odbicie, i umiejętność latania. Ty też jakby powiedziałeś, że najbardziej cię cieszy to, że to jest duża skocznia.
Znaczy, generalnie czuję się lepiej na dużej skoczni, ponieważ mam trochę więcej czasu na zrobienie czegokolwiek. Jest trochę dłuższy rozbieg, jest większa prędkość najazdowa, większy opór powietrza, a ja po prostu lubię latanie i no i cóż, natomiast nie będę tutaj nic obiecywał, ani składał deklaracji, że teraz to już musi po prostu wszystko pójść tak jak trzeba, bo to jest sport i różnie się może ułożyć. Ja ze swojej strony po prostu postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby oddawać najlepsze skoki, jakie potrafię.
No i zobaczymy, co mi to przyniesie. Natomiast jestem dobrej myśli, ponieważ czuję się bardzo dobrze, jestem w dobrej dyspozycji. No i teraz wszystko zależy od tego, jak wykonam swoją pracę.
A tak dla laika po prostu na dużej skoczni jest więcej czasu, żeby zarządzać nawet błędami, tak?
Tak, no błędy, czy małe błędy kosztują mniej niż na skoczni normalnej, ponieważ jest więcej czasu w locie na wyciągnięcie skoku, tak, na nadrobienie.
Nadrobienie.
Odkąd Stefan Horngacher został trenerem polskich skoczków, właściwie mieliśmy same sukcesy, wszystko poszło super. I to był taki pierwszy moment, który co prawda może nie poszło źle, ale poszło przeciętnie.
No, czwarte, piąte i ósme miejsce nie powiedziałbym, że jest przeciętne, natomiast wiem, że wszyscy wynastawialiśmy się tutaj na medale, tych medali nie było, no ale mistrzostwa się nie skończyły i tak jak mówię, nie powiem, że czwarte miejsce, piąte i ósme w indywidualnym konkursie to jest miejsce przeciętne, bo dwa lata temu, bo gdyby 2 lata temu tak było, to wszyscy skakali bez radości, natomiast wiem, jak oczekiwania zostały napompowane, no ale nie zawsze tym oczekiwaniom udaje się sprostać.
Czy jak na oczekiwania oczywiście.
Ja jestem zadowolony z pracy, którą wykonuję do tej pory. Uważam, że mamy duży potencjał. Realizujemy ten potencjał, wykorzystujemy to, co mamy, to, co nam jest dane. Wszyscy bardzo ciężko pracują, włącznie ze sztabem szkoleniowym. No i cóż, uważam, że mamy naprawdę dobre teraz, zbudowaną dobrą bazę pod dobre wyniki.
A myślisz już o konkursie drużynowym?
Nie, na tą chwilę moje myśli są skoncentrowane na pracy, którą teraz wykonuję, czyli na dniu dzisiejszym, na dniu jutrzejszym i na tym, co zbliża się, co ma nadejść w czwartek.
Kamil, jeszcze jakbyś mógł powiedzieć, jak spędzasz tutaj dzień, bo sporo tych dni tutaj jest w tej wiosce waszej.
No, ja mam różne sposoby na zabijanie czasu. Mam ze sobą 3 książki, które zabrałem. Jest też sporo filmów, mamy dobrze działający internet, także zawsze sobie można coś poszperać w internecie albo też coś pooglądać. Wczoraj mecz Liverpoolu. <laughs>
To stąd ta kwaśna mina od rana.
Oglądałeś?
I mamy też pokera, w którego gramy czasami wszyscy razem. Mamy też mini stół bilardowy, jak się okazało w naszym domku, rzutki, także jest co robić.
A właśnie jeśli chodzi o kwestie...
A oprócz tego trenujemy. <laughs>
<laughs> A jeśli chodzi o kwestie organizacyjne, to jest cokolwiek, na co możecie tutaj narzekać, czy raczej wszystko jest?
Nie, wszystko jest zorganizowane, uważam, bardzo dobrze, na wysokim poziomie.
Zakwaterowanie, środki transportu, jedzenie, nie wiem co jeszcze. No, tak, łóżko wygodne, prysznice, woda ciepła.
Łóżko czy wygodne?
Wszystko jest tak jak trzeba.
Dla ciebie tego pokera to jest ktoś, kto jest stale królem wieczoru, czy równe umiejętności?
Zazwyczaj wygrywa Piotrek. <laughs>
Ale oszukuję troszkę.
A tego nie wiem.
To znaczy, że jest dobrym pokerem?
Ja zazwyczaj jako pierwszy odpadam, ponieważ nie za bardzo się znam na tej grze. <laughs> Ale i tak zabawa jest dobra.
Dziękujemy, Kamil.
Dzięki.
Dzięki.